Jeśli nie zbudujesz Twojego zespołu jako trener personalny, bardzo szybko spotkasz się z sufitem Twojej wydajności, gdy zapełnisz swój grafik. Jeśli nie chcesz tego robić i taki stan rzeczy jest dla Ciebie w porządku, spoko, nie musisz nic robić, mam z tym git. Jednak jeśli chcesz stworzyć warunki, aby móc rozwijać się wyżej, zyskać większą niezależność, spokój oraz możliwość pojechania na urlop i nie tracenia na nim podwójnie, czyli po pierwsze nie zarabiasz, po drugie za niego płacisz, trenerzy zrozumieją, dzisiejszy film jest dla Ciebie. Powiem Ci, dlaczego warto budować zespół trenerów współpracujących z Tobą i co ważniejsze, powiem Ci też, jak to zrobić. Jeśli masz do mnie jakiekolwiek pytania odnośnie rozwoju biznesu, trenera personalnego, nie krępuj się, napisz do mnie na Instagrama, podrzucamy Artur Media i lecimy z tematem przewodnim filmu. Dlaczego warto budować zespół trenerów współpracujących z Tobą? Tutaj mam dla Ciebie kilka punktów. Po pierwsze, będziesz więcej zarabiać. Wow, niesamowite, ponieważ nie będziesz już tylko Ty odpowiedzialny za Twój przychód, tylko również inne osoby będą, powiedzmy, do Waszej wspólnej skarbonki się dorzucać, więc to, że będziesz więcej zarabiać, jest to pewnik. Jak o ile więcej, to tak naprawdę zależy od Ciebie, ponieważ zupełnie o zupełnie innych cyfrach rozmawiamy, gdy chcesz mieć super minimalistyczny zespół dwóch, trzech osób, a zupełnie inaczej, jeśli chcesz celować w dziesięć osób. Te i te rzeczy są jak najbardziej do zrobienia i wiadomo, że to inaczej się przekłada na zarobki. W każdym razie będziesz po prostu zarabiać więcej, ponieważ już będziesz mieć swoją małą, mały zespół, małą firmę, powiedzmy, nie będziesz już tylko freelancerem wyłącznie. Twój przychód przestanie być uzależniony od pracy godzinowej. To jest niesamowicie ważny punkt, jeśli ktoś ma w sobie, powiedzmy, jakąś tam nutę przedsiębiorcy. Jako trener w większości przypadków, nie zawsze, ale w większości przypadków dość mocno wymieniasz swój czas na pieniądze, czyli masz zapłacone konkretnie za jakąś tam stawkę godzinową, przepracujesz sto godzin, to wiesz, że zarobisz jakąś tam kwotę. Wiadomo, można to w pewien sposób optymalizować i nie zawsze jest to taki jeden do jeden, jednak w dużej mierze, no powiedzmy, pracujesz za, na godzinę. Za fajną stawkę, jednak wciąż pracujesz na godzinę i jeśli zbudujesz sobie właśnie zespół wokół ciebie, to przestaniesz zarabiać wyłącznie tyle, ile przepracujesz, ponieważ będziesz mógł pracować mniej, zarabiać więcej, już bawić się powiedzmy takimi suwakami, no i da ci to w mojej opinii niesamowitą ilość wolności, a o to nam wszystkim chodzi, jeśli chodzi o bycie przedsiębiorcą, ponieważ raczej większość ludzi chce być przedsiębiorcą, żeby mieć powiedzmy poziom życia, szczęście, elastyczność wyżej, a nie niżej, wiesz. Ja osobiście też kiedyś jako trener żyłem w złotej klatce, czyli powiedzmy zarobki fajne, ale brak czasu na jakiekolwiek życie poza tym. Szczerze niespecjalnie dobrze się bawiłem, więc <laughs> staram się pomóc innym, żeby powiedzmy nie musieli do tej złotej klatki również wpaść. Dalej, przekształcisz twój biznes w bardziej skalowalny, ponieważ twojej zwykłej pracy z klientami jeden na jeden nie jesteś w stanie jakoś super wyskalować. Oczywiście trochę możesz na przykład wyskalować swoje przychody, podnosząc ceny, bawiąc się ofertą, łącząc ludzi w jakieś tam pary i tak dalej, i tak dalej. Jest kilka takich zabiegów, ale jednak no nie jest to powiedzmy w nieskończoność i tak naprawdę może... Jeśli teraz masz pełen grafik i nie robisz, że tak powiem, żadnej kombinatoryki, to jak zrobisz mega dużą, to jesteś w stanie powiedzmy podwoić twój biznes, czyli tam robisz teraz sto godzin, zarabiasz piętnaście koła, to jak dobrze po, pokombinujesz, to, to najprawdopodobniej zamkniesz się w robieniu sto godzin trzydzieści koła, ale to już byś musiał być naprawdę przegenialnie wszystko wymyślić, no i wciąż po prostu pracować na godziny, nie? A tutaj jeśli chodzi o możliwość skalowania biznesu, jeśli masz zespół, no to ty po prostu kontrolujesz wszystko, nie? Ile klientów obsługujecie, ile masz trenerów, ile osób sprzedaje i tak dalej. W każdym razie będziesz chciał, powiedzmy, potroić swój biznes, no to zwiększysz ilość osób i no tak się po prostu rozwija, skaluje biznesy, więc będziesz miał biznes bardziej skalowalny, jeśli zdecydujesz się na takie rozwiązanie. Dalej, twój biznes będzie bardziej stabilny, gdy zależy tylko od ciebie i twojego zdrowia, jest bardzo niestabilny. Być może miałeś już kiedyś taką sytuację, albo po prostu siedzi ci to w głowie. Jako trener, nagle, nie wiem, jesteś chory po prostu, bądź właśnie wyjeżdżasz na wakacje, chcesz wziąć urlop, złamiesz rękę, jesteś chory w szpitalu, cokolwiek, no to wtedy po prostu nie zarabiasz, no i wiesz, jeśli sto procent biznesu opiera się właśnie na tobie, no to tak naprawdę to jest niesamowicie ryzykowne i większość z nas nie zdaje sobie z tego sprawy, albo nie chce sobie zdawać z tego sprawy i powiedzmy, no jakoś tak leci przez to życie z tym wszystkim, a prawda jest taka, że no jest to trochę freestyle, hazard i wszyscy wiemy, że nie jest to specjalnie bezpieczne rozwiązanie. Także jeśli będzie więcej osób po prostu pracowało na wasz wspólny sukces, bo staniecie się właśnie zespołem, nie, nie będziesz tylko jedną osobą, jednoosobową armią, to biznes będzie o wiele bardziej stabilny. Możesz wypaść z obiegu, możesz wziąć dzień przerwy, może się tam cokolwiek <laughs> może się stać i powiedzmy to wszystko wciąż będzie działać. Więc w mojej opinii chyba jeden, może nawet najważniejszy punkt tak naprawdę, że twój biznes nie jest taki zero-jedynkowo zależny od ciebie. Dalej. Hmm. Posiądziesz uniwersalne umiejętności, którą będą, które będą mieć świetny transfer na całe twoje przyszłe przedsiębiorcze życie. W sumie nawet nie tylko przedsiębiorcze, też pewnie prywatne, ale powiedzmy, że głównie przedsiębiorcze życie. O co chodzi? Wiesz, zatrudnianie, komunikacja z zespołem, organizacja, delegowanie, negocjacje, opieka i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko umiejętności, które są po prostu uniwersalne. Jakby nie zbudujesz ich zazwyczaj, a przynajmniej nie od takiej praktycznej strony, jako właśnie freelancer, osoba, która po prostu działa sama, a w momencie, gdy będziesz chciał nawet zbudować prosty, mały, minimalistyczny zespół trzyosobowy, to już wchodzi tutaj, wiesz, wszystko, nie? Powiedzmy już research kandydatów, jakaś rozmowa wstępna, zatrudnianie, pierwsze, widzisz, jakieś powiedzmy zabawy z podatkami, z wynagrodzeniem, z jakimś tam sposobem rozliczenia, może jakieś ubezpieczenia, cokolwiek, cokolwiek, nie? W każdym razie to już jest po prostu zalążek umiejętności, które mogą ci być po prostu potrzebne do zbudowania gdzieś tam kiedyś większej firmy, jeśli byś po prostu chciał. Nawet jeśli tego nie chcesz, to w mojej opinii to są właśnie uniwersalne umiejętności, które po prostu na pewno zawsze ci się przydadzą, bo już z każdą nowo nabytą umiejętnością, przynajmniej w przedsiębiorczym świecie często tak jest, że już nigdy nie patrzysz na świat, powiedzmy, tak samo z powrotem, nie? Czyli już jakby zawsze różne problemy, różne sytuacje, różne płotki do przeskoczenia będziesz już rozkminiać przez ten, powiedzmy, warsztat, który masz tu w głowie, a on może być po prostu bardzo, bardzo potężny. Także dalej, w przypadku niemożliwości aktywnej pracy, no właśnie, choroba, urlop, cokolwiek, twój przychód nie spadnie do zera, czyli po prostu nic cię nie będzie w stanie wyciąć z tego. Nie stracisz po prostu nagle źródła dochodu z dnia na dzień, ponieważ może nawet jeśli za cały twój przychód, powiedzmy, zespół trenerów będzie odpowiadał za trzydzieści procent na przykład całego twojego przychodu, no to wciąż jako usługodawca świetnie jest móc nawet podjechać na urlop, czy <laughs> móc sobie zachorować, żeby zarobić trzydzieści procent tego, co zazwyczaj. Więc tak, dalej. Otoczka Wokół Twojej osoby oraz usługi. I o co chodzi? Mówiąc wprost, jak po prostu sprzedajesz Twoje usługi i rozmawiasz z klientami, czy w jakikolwiek sposób się reklamujesz, tworzysz wizytówki, nieważne, wychodzisz do świata ogólnie, żeby ktoś Cię tam zobaczył, no to o wiele bardziej profesjonalnie z automatu wyglądasz, nie? No bo wiesz, oczywiście możesz być pojedynczym trenerem i ja w większości z takimi ludźmi współpracuję, możesz być pojedynczym trenerem, możesz być przekozakiem, robić wszystko świetnie, być specjalistą, pewnym siebie, dobrą osobą, dobrym człowiekiem, dobrym sprzedawcą i tak dalej. I wszystko może być super, ale jak masz po prostu zespół, już jakby wiesz, masz swoją jakąś tam strukturę firmową, powiedzmy kimś tam dowodzisz, przewodzisz, jesteś za kogoś tam odpowiedzialny, no to od razu widać, że po prostu ty jesteś w branży, masz tych klientów, nie jesteś jakiś tam z pierwszej łapanki, cokolwiek, po prostu się znasz. Także już takie nieraz nawet bezpodstawne, powiedzmy, gdzieś tam obiekcje ze strony ludzi, czy on się zna, czy on jest nowy, czy nie nowy, czy ktoś mu tam zaufał, czy cokolwiek, wpisz sobie <laughs> twoją ulubioną obiekcję, no to część z nich zostanie już po prostu wycięta, nie? Także to po prostu wasz taki image, vibe jako zespołu, ciebie, jako powiedzmy lidera tego zespołu tworzy po prostu dobry. I ostatni punkt tutaj, łatwość w sprzedaży dzięki różnorodności zespołu, czyli po prostu jesteś w stanie obsłużyć większą część rynku, ponieważ jesteś w stanie roz- rozwiązać więcej problemów, zaspokoić więcej potrzeb, zrozumieć więcej klientów, dowieść rozwiązanie dla większej ilości klientów, ponieważ wiesz, niektórzy wolą trenować z trenerem młodszym, starszym, kobietą, mężczyzną, z trenerem od tego, z trenerem od tego, tutaj bardziej sylwetkowy, tutaj bardziej fizjo, tutaj bardziej sprawnościowy, cokolwiek, po prostu nie da się być specjalistą od wszystkiego. Możesz mieć podstawową wiedzę z kilku działów, zazwyczaj tak jest, no ale powiedzmy genialny we wszystkich nie będziesz, bo nie ma możliwości być. Plus też to takie zdywersyfikowanie nie chodzi tylko o te umiejętności twarde, merytoryczne, tylko na przykład jeśli w twoim zespole będzie sprzedawać więcej osób, nie tylko ty, do tego sobie przejdziemy zaraz, no to też wiesz, jakby różnorodność charakterów, nie będzie wam po prostu pomagać, przyciągać. Ja jako Artur określoną grupę ludzi z określonym profilem jestem w stanie przyciągnąć. Jedni będą mnie lubić, drudzy nie. I to jest całkowicie normalne. I wiesz, im więcej masz po prostu zmiennych i więcej masz ludzi, tym po prostu stosunkowo większe grono osób statystycznie jest w stanie was polubić i wtedy będziecie w stanie ich po prostu obsługiwać, przekonać do siebie, wpuścić do swojego świata i po prostu działać. Także po pierwsze merytorycznie macie większy asortyment, po drugie jeśli chodzi o wasze umiejętności, powiedzmy jakby miękki charakter osobowościowo i tak dalej, i tak dalej. Lecimy dalej w takim razie. I już wiesz, dlaczego warto to zrobić, więc jak to zrobić? Oto jest pytanie, a sprawa jest to niezwykle prosta, ponieważ ja niesamowicie lubię bardzo proste rozwiązania. Lecimy. Najważniejsza sprawa, aby wszelakie te rozważania, w ogóle cały ten film miał sens, to musisz potrafić w powtarzalny sposób regularnie generować klientów do Twojego biznesu. Konkretna metoda nie jest istotna, jednak ten zasób musisz posiadać przed całą resztą, ponieważ no, jak sam nie masz klientów, masz problem ze sprzedażą, z pozyskiwaniem, z wypełnieniem własnego grafiku, no to nie wypełnisz grafiku czterem Twoim kolejnym współpracownikom, więc to musisz najpierw mieć. Nieistotna jest metoda, nieistotne, czy korzystasz, nie wiem, z Facebooka, YouTube'a, Instagrama, TikToka, ulotek, jeździsz po mieście i krzyczysz, że jesteś trenerem. Jeśli coś robisz i ci działa, to po prostu kontynuuj. W każdym razie na początku potrzebujesz tej metody. Traktuj to jako wypełnienie czterech wiaderek, to potrzebujesz <laughs> potrafić produkować wodę bądź odkręcić ekran. Tak osobiście polecam Ci zapełnić grafik sobie, własnej osobie do poziomu pięciu do sześciu godzin dziennie, a resztę czasu, który masz dostępny, przeznaczyć na budowę zespołu. Taki czas sprawi, że będziesz cały czas działał, cały czas działał z klientami, nie będziesz przepalony, będziesz mógł działać w odpowiednim mindsetie, z odpowiednim zaangażowaniem, będzie ta praca też jakościowa, a też z drugiej strony nie będzie jej na tyle dużo, abyś miał się czuć przepalony. Jeszcze z kolei będziesz miał po prostu fajny przychód taki podstawowy i też środki do jakiegoś potencjalnego reinwestowania właśnie w no, budowę Twojego zespołu, nie? W ten sposób masz stabilny jeden filar Twojego biznesu, jeszcze to jest Twoja manualna praca, wkrótce się to zmieni i będziesz z większym spokojem poruszać się po całym procesie, wiedząc, że po prostu ten przychód masz i że jesteś bezpieczny. Całą resztę robisz tak powiedzmy na boku. Jak twoje życie od tego nie zależy, tak zero-jedynkowo, no to działamy po prostu lepiej, jesteśmy bardziej spokojni, podejmujemy lepsze decyzje, same dobre rzeczy się dzieją ogólnie, <laughs> jak nie masz noża na gardle. Więc następnie szukasz potencjalnych trenerów do współpracy z tobą, czyli masz skilla, jak wypełnić sobie grafik. Wypełniłeś sobie grafik do tego zadowalającego poziomu, następnie szukasz potencjalnych trenerów do współpracy z tobą. Osobiście polecam Ci zacząć od grona znajomych. Jest najłatwiej, najszybciej i masz odrobinę łatwiej wybrać właściwą osobę. To jest zazwyczaj dobry strzał. W dalszej kolejności grupy na Facebooku, O L X, różne portale ogłoszeniowe czy reklamy płatne. W praktyce ja osobiście nie spotkałem się z sytuacją, gdzie ktoś musiał wykraczać poza znajomych i grupy na Facebooku. Więc to jest dla Ciebie powiedzmy sugerowana kolejność, czym się powinieneś zająć, zwłaszcza na początku, jeśli no, planujesz ten zespół prawdopodobnie nie <laughs> zrekrutować od razu piętnastu do dwudziestu osób, tylko jedną, być może dwie, żeby zobaczyć powiedzmy z czym to się je, czy to jest w ogóle dla Ciebie. Gdy masz odpowiednią osobę bądź osoby, dogadujecie warunki korzystne dla każdej ze stron i zwyczajnie zaczynacie działać. Procentowe czy stałe wynagrodzenie, jaka ilość kosztów po czyjej stronie, forma umowy, warunki konkurencyjności, to wszystko ustalacie indywidualnie w zależności od warunków, ponieważ różne sytuacje są, różne oczekiwania są, trzeba to po prostu przegadać z odpowiednimi osobami. Tip ode mnie, najpierw ustal powiedzmy Twoje warunki, Twoje oczekiwania, to w jaki sposób Ty chcesz z ludźmi pracować, pod jakim względem chcesz siebie zabezpieczyć, ich, co oferujesz, czego nie oferujesz, gdzie leżą granice, czyli mówiąc wprost, ustaw to wszystko pod siebie i jeśli tylko jesteś normalnym człowiekiem i to nie są jakieś z dupy wyciągnięte zachcianki, tylko są to po prostu normalne, racjonalne argumenty, to dopiero pod to szukasz ludzi, którzy będą chcieli, którzy będą jakby rezonować z tym, po prostu czuć i będą się chcieli na to zgodzić. Jeśli to są właśnie po raz kolejny normalne rzeczy, nie będziesz miał problemu z tym, żeby mm, znaleźć osoby pod to, więc najpierw narysuj sobie powiedzmy taki biznesplan w głowie i na kartce. Pamiętaj, że wiesz, nikt nie ma racji ostatecznej, i jednemu człowiekowi podoba się to, drugiemu to, trzeciemu to i każdy z nich potencjalnie ma rację, tylko aby dwie strony w takich równaniach były szczęśliwe, to właśnie te dwie strony, które myślą podobnie, przynajmniej muszą się gdzieś tam spotkać. Jeśli chodzi o wynagrodzenie, dobrym poziomem wyjściowym rozliczenia ogólnie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt przychodu. To jest taka moja jakakolwiek rekomendacja, bo nie chciałem Cię zostawiać po prostu z niczym. Jednak ja osobiście działam w modelu siedemdziesiąt trzydzieści, że siedemdziesiąt procent leci dla trenera, trzydzieści procent leci Dla mnie, gdzie odpowiadam za prawie wszystko i wszyscy jesteśmy zadowoleni. Ale po raz kolejny mogą być różne modele. Od tego bym wyszedł, resztę sobie dostosuj po raz kolejny, w zależności od sytuacji, oczekiwań, gdzieś tam jakichś kosztów bądź nie i tak dalej, i tak dalej. Chciałem Cię po prostu z czymkolwiek na początek zostawić. Najłatwiej i najefektywniej na początku sprzedawać własnoręcznie i przekazywać gotowych klientów dla Twoich współpracowników, ponieważ najprawdopodobniej, gdy skutecznie potrafisz zapełnić swój własny grafik, o tym gadaliśmy wcześniej, będziesz w stanie, będziesz w Waszym zespole chwilowo najlepszym sprzedawcą. Więc to jest najlepsze rozwiązanie na początek, żebyś Ty po prostu sprzedawał, Ty konsultował, Ty rozmawiasz z ludźmi, umawiasz, wypytujesz o ich cele, przedstawiasz ofertę, dopasowujesz ofertę i następnie odsyłasz ją do docelowego trenera, który tą osobą się zajmie. Dobierasz najbardziej odpowiedniego trenera z Twojej ekipy do Waszego klienta i przekazujesz klienta dalej. Osoba już po konsultacji z Tobą przychodzi gotowa na umówiony trening, czyli po prostu za kilka dni na docelowy umówiony trening, gdzie trener do opieki już jest w stu procentach przygotowany dzięki informacjom, które dostał od trenera konsultującego i zaczynają pracę. Czyli no po prostu trzeba sobie te informacje przesłać. Mega prosta sprawa. Wraz z wdrożeniem, czyli po prostu wraz z rozwojem waszej, powiedzmy, firmy, waszej grupy, waszej społeczności, można oddelegować do zespołu również sprzedaż, aby byli jeszcze bardziej samowystarczalni. Wtedy ty zajmujesz się wyłącznie generowaniem potencjalnych klientów. Na początku zazwyczaj polecam właśnie trenerowi macierzystemu sprzedawać, ponieważ zazwyczaj te osoby, które są najbardziej wdrożone, mają największą właśnie nutę przedsiębiorcy, skoro zdecydowali bądź ły się zbudować swój zespół. Zazwyczaj one sprzedają po prostu najlepiej, bo już mają doświadczenie, mają też taki ogień walki o swój biznes, bo wiadomo, że nikt nie zadba o twój biznes tak jak ty i to jest zazwyczaj statystycznie najlepsze rozwiązanie. Zazwyczaj ja z trenerami w pierwszej kolejności decydujemy się na takie rozwiązanie, dopiero potem, jak już zespół jest odpowiednio wdrożony, widzimy, kto ma jakie umiejętności bądź jakich nie ma, bądź, i to jest jeden wyjątek, jeśli w pewnym momencie ty miałbyś być czynnikiem ograniczającym możliwość wykonywania konsultacji, ponieważ czasem jeśli ktoś właśnie przegnie z tym, że wciąż pracuje za dużo, powiedzmy na florze, a ma za mało czasu na sprzedaż, to czasem jest tak, że jakby ten przywódca jest po prostu wąskim gardłem we własnym biznesie i to on ogranicza rozwój swojego biznesu. I w takiej sytuacji czasem warto jest nawet szybciej niż powiedzmy cała reszta jest gotowa, oddelegować tą sprzedaż, ponieważ jeśli ty robisz wszystko w stu procentach zajebiście, ale masz tylko dwadzieścia procent powiedzmy wymaganego czasu, który jest potrzebny do optymalnej sprzedaży, no to lepiej jest to zamienić kogoś, kto będzie sprzedawał nawet w połowie tak dobrze jak ty, ale będzie miał tyle cały ten po prostu czas gdzieś tam niezbędny. Jak do tej pory przynajmniej to zawirowanie nam się dobrze sprawdzało, więc Tobie to też polecam w takich sytuacjach potencjalnie to przyspieszyć. Osoby zatrudniasz albo na zlecenie, albo umowę o dzieło, albo B dwa B, albo cokolwiek tam uznasz. Zależy to od Twojej sytuacji, formy opodatkowania oraz preferencji. Ogólnie warto jest po prostu pogadać z księgowym, który Ci pomoże przeprowadzić Cię przez cały ten proces, ponieważ on jakby nie patrzeć zna Twój biznes, Twoją firmę, Twoje oczekiwania, Twoje koszty, cyferki najlepiej. Ilość klientów, trenerów czy przepracowanych godzin, powiedzmy ogólnie w zespole, dostosowujesz do preferencji oraz tego, jak chcesz, aby wyglądało Twoje życie i biznes. Ponieważ klasycznie im większa ilość zasobów Twoich do zarządzania, czyli im większą ilością zasobów zarządzasz, w tym wypadku ludzie i finanse, powiedzmy z grubsza, tym bardziej czasochłonne i stresogenne dla Ciebie będzie to. Więc musisz wyczuć moment, w którym po prostu się to Tobie opłaca i gdzie jesteś jak najbliżej Twojej właśnie tej wizji życia, powiedzmy pierwotnej, czyli powiedzmy fajny lifestyle, w miarę fajne pieniądze, w miarę luz, bez jakiegoś tam siana w głowie, nie? Tak po prostu trzeba to dostosować. W każdym razie fajne jest to, że jak już jesteś przedsiębiorcą, to Ty kontrolujesz tak naprawdę wszystko, więc w razie potrzeby dostosowujesz ilość potencjalnych klientów, których generujesz, bo jeśli wiesz, co robisz, robisz to w sposób powtarzalny, to jesteś w stanie plus minus przewidywalnie to kontrolować, ile ich będziesz generować, ilość, kontrolujesz ilość trenerów, którzy prowadzą, kontrolujesz to, ile osób na przykład do organizacji tego wszystkiego, ponieważ na początku może być tą jedną osobą, potem możesz to oddelegować. W praktyce możesz oddelegować dosłownie wszystko. Na początku, jak w prawie każdym, warto jest w mojej opinii być taką Zosią Samosią, żeby odpowiednio poznać każdy etap pozyskiwania, wdrażania, rozwiązywania problemów i tak dalej, a potem możesz siebie powoli, krok po kroku wyjmować z tego biznesu i tak naprawdę tutaj to nie jest wcale hipertrudne, aby ten biznes w stu procentach działał bez Ciebie, był dla Ciebie dochodowy, profitowy, wesoły, wspaniały i taki, jaki miał być od początku. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Tak wygląda mój pogląd na budowanie zespołu trenerów. Jeśli się ze mną zgadzasz, to super. Jeśli nie, to wbijaj w komentarze, pogadamy, bo <laughs> ja nie uważam, że mam prawdę absolutną i ostateczną, więc szczerze, chętnie poznam również odmienne opinie, ponieważ w ten sposób się rozwijamy. W każdym razie mam nadzieję, że materiał był dla Ciebie wartościowy, że dał Ci do myślenia, chociażby zapali w Tobie iskrę, aby chcieć ten zespół trenerów zbudować, rozwijać się dalej, bo chyba o to w tym wszystkim chodzi, nie? Także tyle od dziś, tyle na dzisiaj ode mnie. Do następnego. Siemano.